Czy chcesz się dowiedzieć, jakie błędy najczęściej popełniamy na początku naszej drogi biznesowej? Zapraszamy. Zapytam wprost, jakie najczęściej błędy są popełniane przez osoby, które rozpoczynają swoją karierę w biznesie?
Jeżeli uściślimy te osoby do kobiet, to to, co mi się rzuca w oczy i z doświadczenia, i z własnych obserwacji jako kobieta, to przede wszystkim syndrom Zosi Samosi. My wszystko chcemy zrobić same, bo dzisiaj właściwie można wszystko zrobić samemu. Wizytówki możesz wydrukować w drukarni internetowej, możesz nawet sama zrobić sobie stronę, jak się nauczysz w tydzień, w 2 dni, czy nie wiem, czy już w jeden. Czyli jest takie wrażenie, że nie dość, że my same chcemy to zrobić, to są możliwości ku temu, żeby zrobić wszystko samodzielnie. Plus ten nasz czasami taki wbudowany syndrom, który mówi, ja im pokażę, że ja potrafię. Ta nasza ambicja taka kobieca, żeby pokazać całemu światu, bardzo często partnerowi, bardzo często innym kobietom, koleżankom, przyjaciółkom, że ja jednak daję radę. Więc dla mnie ten syndrom Zosi Samosi jest jednym z najczęstszych błędów popełnianych w podejściu biznesowym do zakładania i prowadzenia biznesu na początku.
To prawda. Bardzo często też, jak spotykam się z klientkami, mówią, a to na temat strony nie rozmawiajmy, bo koleżanka mi zrobi. Albo syn koleżanki, on tam trochę w tym siedzi, to on mi zrobi. Czyli wychodzi tutaj drugi błąd, czyli angażowanie znajomych i rodziny, którzy coś tam wiedzą, ale nie do końca w którym kościele dzwoni. Ja mam też wrażenie, że bardzo często pokutuje takie bardzo idealistyczne podejście do biznesu. Ludzie widzą we własnym biznesie tylko korzyści, czyli nienormowany czas pracy, czyli będę miała wolne wtedy, kiedy chcę. I biznes też jest takim wyznacznikiem, że będę miała dużo pieniędzy. O ile zgadzam się z tym, że rzeczywiście możliwości zarobienia są nieograniczone, no to trzeba mieć ku temu plan i skrzętnie go realizować. A jeżeli chodzi o podejście czasu wolnego, no to mogłybyśmy chyba długo rozmawiać na ten temat.
Ale tutaj właśnie też fajnej rzeczy dotknęłaś. Ja to nazywam znów choroba zwana euforią. To znaczy osoby, które przed założeniem firmy są lub ją właśnie założyły, są wręcz na haju. To jest na haju takiej euforii. Jest super, dam radę, jest generalnie świat jest piękny, będę bardzo dużo zarabiać, teraz jestem wolna, będę spełniać swoje marzenia i niestety, tak jak lubię ludzi optymistycznych i trzeba widzieć te pozytywne Strony swojego życia i swojej działalności w biznesie, to jednak te emocje zbyt podkręcone sprawiają, że obraz nie tyle nas, ale otoczenia biznesowego nam się wypacza, on jest zamazany. Tak bardzo się skupiamy na swojej własnej radości, samodzielności Zosi Samosi, która wszystko potrafi i całemu światu pokaże, że nie zauważamy tego, że ta euforia oślepia nas w jakiś sposób swoim blaskiem i siłą i nie zauważymy, że to, co jest najważniejsze w biznesie, jest w tym otoczeniu biznesowym, w naszym potencjalnym kliencie, w naszym potencjalnym sprzymierzeńcu, w naszym potencjalnym partnerze biznesowym. Więc dla mnie to jest, u kobiet te emocje są cudowne i uwielbiam za to kobiety, ale z drugiej strony w biznesie moim zdaniem bardzo często to jest ich słaby punkt, szczególnie właśnie na początku. Też tak myślisz?
Dokładnie tak. Ostatnio rozmawiałam na takim spotkaniu, na które zaprosiłam klientkę. Znamy się już kilka miesięcy temu, kiedy ona myślała o założeniu własnej firmy, no ale nie przyszła wówczas, tylko przyszła teraz i mówi, że zderzyła się z taką ścianą. I świetnie to nazwała, dlatego że kilka miesięcy temu w euforii podchodziła do swoich planów, do tego, jak to będzie. Wszyscy, z którymi się spotykała, opowiadała o swojej firmie, deklarowali, że będą korzystać z jej usług. I w momencie, kiedy założyła swoją firmę, zwróciła się do nich właśnie z konkretami, napotkała na ścianę i zastanawia się teraz, skąd się to wzięło i dlaczego tak właśnie jest.
No może dlatego, że myślała emocją, a nie strategią, planem biznesowym, ale na koniec chciałabym jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Bardzo często źle na początku są wybierani sprzymierzeńcy, to znaczy partnerzy do współpracy, do wspólnych projektów, do wykonywania określonych usług na rzecz naszego biznesu. Podchodzimy do tego tak jak do relacji prywatnych, szukając koleżanek, szukając osób zaufanych, szukając kogoś, z kim możemy porozmawiać. A tu trzeba szukać kogoś, kto jest już dalej, kilka kroków przed nami, kto jest specjalistą w danej dziedzinie, kto faktycznie może nam dać coś od siebie, a my musimy jasno określić, co my od siebie takiej osobie damy. Więc ten błąd identyfikacji, wybierania sprzymierzeńców, szczególnie na początku w biznesie, no, ponosi za sobą straszne konsekwencje albo po prostu sprawia to, że nie wykorzystujemy szans i okazji, których mamy w życiu.
Dokładnie tak. Dlatego podsumowując, po pierwsze, planujmy swoje działania, po drugie, entuzjazm, ale kontrolowany i po trzecie, pracujmy nad sprzymierzeńcami.